Widzowie.
No. No.
Już nie mam siły. Witajcie, to jest drugi odcinek.
No dobrze.
Cały czas uciekam.
Tak, już tam leży w pokoju.
Widzowie, nie mam siły. Jest ten klaun za mną? Jest.
No, no.
Tam daleko. Gdzieś mi się wyświetliło. Czekajcie, czy... Nie. Gdzieś tam pobiegł.
No.
Gdzieś tam pobiegł. On chyba myśli, że...
Mm.
Czekajcie, pobiegnę tam.
Wiadomo, oni wszędzie jeżdżą to. To ile on dostał lat siedzieć? No, to chyba już niedużo zostało mu.
Dobra. Podeszłem.
Ujuj.
On tam jest.
Aha.
Ma dosyć.
Aha. No.
On mnie szuka. On już jest zezłoszczony.
Mm.
Czekajcie. On mnie widzi? Odwrót taktyczny! On mnie widzi! Odwrót taktyczny, widzowie, on mnie widzi, on mnie widzi. On mnie widzi, on... Kurde, kurde. On mnie widzi.
Mm.
Nie mam już siły. On cały czas biegnie. Stój! Stój!
No, no.
Stój! Stój. Czego ty ode mnie chcesz?
Mm. No.
Czego ode mnie chcesz? Ja mam młotek.
No, no, no nie ma, nie ma.
Wszyscy mamy bronię.
To wypuszczają, jak popadnie.
Zostaw mnie w spokoju.
No.
Nie widzowie.
No.
Dosyć tego. Zostaw mnie w pokoju. Może włamałem ci się do domu i takie inne, ale zostaw mnie.
Tak. Mm. No,
Myślisz, że co? Taki cwany jesteś?
no.
Taki cwany?
No też.
Zostaw.
Się
Zostaw mnie.
ale
A masz. Gdzie jest? Chodź tu.
nie, a dupy.
Wracaj.
Nie.
Ała, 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 co ty chcesz ode mnie?
Nie, chyba też gdzieś jeździ.
Znowu mnie ma, widzowie.
No tutaj jeździ do Pyrzyc?
Znowu.
Do Pyrzyc chyba. Gdzieś tu jeździ.
On znowu mnie ma. Nie ma siły.
No.
Pobił mnie. Jest silniejszy.
No na pewno, bo widzę, jeździ. Nie wiem, nie wiem, nie.
Gdzie on idzie?
Nie wiem, nie wiem.
A widzę, mnie daje do jakiegoś
Teraz wszędzie pojeździ w tych szpitalach i do lekarza.
laboratorium. Gdzieś, nie wiem. Nie wiem, gdzieś on łazi ze mną.
No. No, to jest ciężko teraz.
Nie, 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 chyba mnie nie dasz do tych klatek.
No.
Puść mnie. Puść.
Jest ciężko tak gadać.
Jak znowu to koniec.
No.
Kolejny raz mnie zamknął.
No, z tym motorem to jest ciężko. Trzeba uważać.
Czego ty chcesz?
No.
Zemsty chcesz? Tak. Ale czemu? Bo włamałem ci się do domu i chciałem cię pobić?
No.
A zostawisz mnie?
No, idę. Dobra, do jutra, jutro się dzwonimy.
A zrobisz coś ze mną? No to fajnie, że nas słyszy i nie fajnie, że chce nam coś zrobić.
No, no na razie, pa. Gościu, pod kołdrę pójdź.
Znowu to samo. Widzowie, jestem już taki zmęczony, więc to by było na tyle i pa.